Kiedy mówimy o wieku XVI, kojarzy on nam się przede wszystkim z najlepszym okresem w historii Polski. I rzeczywiście Rzeczpospolita osiągnęła w tamtym wieku status prawdziwego mocarstwa, jakim nie była nigdy wcześniej, ani już nigdy później. Jednak na arenie międzynarodowej było kilka państw, które w tamtym okresie przeżywały również swój rozkwit. Jednym z nich było Imperium Osmańskie, które w czasach między średniowieczem a nowożytnością było największą potęgą militarną ówczesnego świata. Podstawową jednostką Wielkiej Armii Osmańskiej, obok lekkiej kawalerii, byli janczarzy, uchodzący za jedną z najlepszych formacji piechoty w historii. Pierwsze wzmianki o janczarach pochodzą jeszcze z XIV wieku, kiedy to Imperium Osmańskim rządził sułtan Orhan I, a później jego syn Murad I. W czasie rządów Murada Osmanowie zaczęli podbijać europejską część Cesarstwa Bizantyjskiego. Stopniowo, wraz z rozwojem europejskich kampanii, do tureckiej niewoli trafiało coraz więcej chrześcijan. Szczególnie cenni byli bizantyjscy łucznicy, uważani w tamtym czasie za jednych z najlepszych na świecie. Ze względu na ich umiejętności i doświadczenie często byli rekrutowani do armii osmańskiej, gdzie jako innowiercy służyli w odrębnych jednostkach. W drugiej połowie XIV wieku chrześcijańskie oddziały stały się regularną częścią osmańskiej armii. Sułtan Murad I był na tyle zadowolony ze służby chrześcijan, że zdecydował o nowym systemie rekrutacyjnym, który polegał na przymusowym wcieleniu do wojska niemuzułmańskich chłopców, zwłaszcza z Bałkanów, jak i terenów dzisiejszej Ukrainy. Wprowadził więc tzw. krwawy podatek, który polegał na tym, że co kilka lat każda rodzina musiała oddać pod opiekę armii jednego ze swoich synów. Zwolnione z podatku były rodziny, w których urodził się tylko jeden męski potomek. Rzadko wcielani do armii byli także synowie rzemieślników, gdyż uważano, że więcej pożytku mogą przynieść, pracując i płacąc podatki. Zabrani z rodzin chłopcy kierowani byli do stolicy, gdzie po nawróceniu na islam wysyłani byli do pracy w gospodarstwach lub zakładach rzemieślniczych. Po kilku latach wracali oni do Konstantynopola, gdzie nauczeni języka i kultury rozpoczynali szkolenie w pułkach kadetów. W ciągu 7 lat pobytu w pułku młodzi rekruci byli uczeni nie tylko dyscypliny oraz wytrwałości, ale także innych przydatnych umiejętności, jak na przykład budownictwo. Najważniejszym aspektem procesu stawania się pełnoprawnym janczarem było jednak ćwiczenie w posługiwaniu się przeróżnymi typami broni, począwszy od broni białej, przez drzewcową, aż po broń palną. Bardzo ważnym elementem całego szkolenia było również wpajanie bezwzględnego posłuszeństwa oraz oddania sułtanowi.
Po 7 latach z młodych, słabych chłopców stawali się bardzo dobrze wyszkolonymi żołnierzami, bez reszty oddanymi nowej religii oraz sułtanowi. Następnie przychodził czas selekcji. Rekrutów dzielono na 3 grupy. Większość trafiała do regularnych oddziałów janczarskich. Ci, którzy w czasie szkolenia rokowali najsłabiej, kierowani byli do jednostek pomocniczych, czyli wszelkiego rodzaju taborów, kuchni czy warsztatów. Trzecią grupę tworzyli najlepiej zapowiadający się kadeci, którzy po odbyciu szkolenia kierowani byli do gwardii przybocznej sułtana. W tym miejscu rozpoczynała się kariera janczara. Jednak bycie janczarem nie oznaczało tylko służenia w elitarnej jednostce. Każdy z janczarskich pułków, których w całym imperium było łącznie 196, był swego rodzaju bractwem. Janczarzy mieli bezwzględny zakaz jakiegokolwiek zadawania się z kobietami, picia alkoholu czy uprawiania hazardu, przynajmniej do końca ich służby, która trwała zazwyczaj do 45 roku życia. Elitarność janczarów przejawiała się na wiele sposobów. Nosili oni unikalne mundury, mieszkali na stałe w dobrze wyposażonych koszarach, a maszerowali w rytmie muzyki granej przez specjalną orkiestrę, tak zwany mehter, który co ciekawe jest najstarszą istniejącą do dzisiaj orkiestrą. Od wieku XIV liczba janczarów bezustannie rosła. W roku 1400 było ich mniej niż 1000. 100 lat później było ich ponad 7,5 tysiąca. Jednak prawdziwy przełom przyniósł dopiero wiek XVI, kiedy to pułki janczarskie rozrastały się w podobnym tempie jak ich sława na polach bitew. Na przełomie XVI i XVII wieku janczarzy liczyli już około 30 tysięcy ludzi. Natomiast szczyt liczebności osiągnęli pod koniec wieku XVII, kiedy to formacja liczyła 67 tysięcy janczarów. Przez blisko 300 lat słynęli jako wyśmienicie zdyscyplinowana piechota o ogromnych umiejętnościach w posługiwaniu się dowolną bronią. W samej bitwie nie używali oni klasycznej zbroi, ale odziani byli w grube, pikowane kaftany, które całkiem nieźle chroniły przed cięciami. Na głowach nosili charakterystyczne białe kecze z opadającym z tyłu rękawem. W walce charakteryzowali się rzadko spotykaną zaciętością, wręcz wściekłością, z jaką atakowali nieprzyjaciół. Bardzo dobrze radzili sobie w obsłudze wszelakiej broni strzeleckiej. Najpierw łuku, a w późniejszym czasie broni palnej. Jednak w razie potrzeby równie sprawnie walczyli z użyciem broni białej. Mimo że uzbrojeni byli w wiele różnych rodzajów broni, ich podstawowy ekwipunek stanowił jatagan, nieco krótszy odpowiednik szabli, włócznia, kindżał, rodzaj sztyletu oraz broń strzelecka, początkowo łuk, który w połowie XVI wieku zamieniony został na broń palną, pistolet lub muszkiet.
Swoją potęgę zaprezentowali chociażby w bitwie pod Mochaczem, gdzie starli w pył węgierską armię, a same Węgry po śmierci młodego króla w konsekwencji zostały lennikiem Imperium Osmańskiego. Prawdziwą demonstracją siły janczarów była także słynna bitwa pod Warną, która stała się pewnym symbolem końca epoki średniowiecznej. Niestety, delikatnie mówiąc, nie była to bitwa szczęśliwa dla Polski. Na dzisiejszych terenach Bułgarii Turcy stanęli naprzeciw zjednoczonej armii króla Polski i Węgier Władysława III oraz wojewody siedmiogrodzkiego Jana Huniadego. Janczarzy walczyli niezwykle zaciekle w centrum, opanowując zamieszanie powstałe po śmierci jednego z osmańskich dowódców. W pewnym momencie przez fatalną ocenę sytuacji król Polski i Węgier Władysław III wraz z przybocznym hufcem ciężkiej kawalerii uderzył wprost w czworobok janczarów. Uderzenie to, mimo iż posiadało ogromny impet, nie zrobiło na janczarach większego wrażenia. Osmańscy piechurzy otoczyli polskiego króla, chwilę później zabijając go. Wydarzenie to bezpośrednio przesądziło o wyniku starcia. Polsko-węgierska armia po śmierci władcy wpadła w panikę, co poskutkowało stratą blisko 1/3 ludzi. Wraz z latami jednak celibat i bezwzględne posłuszeństwo wśród janczarów zaczęło przybierać coraz luźniejszą formę. Stopniowo janczarzy mieli coraz więcej do powiedzenia w sprawach polityki. Naciski na władców niejednokrotnie powodowały bunty, które nieraz przyczyniały się do zmiany na tronie, jak w przypadku Osmana II, który po klęsce w bitwie pod Chocimiem, za którą obwiniał janczarów, chciał ograniczyć ich pozycję, a w konsekwencji nawet znieść formację. W odpowiedzi janczarzy podnieśli bunt, w wyniku którego sułtan został porwany i uduszony. Jak to zazwyczaj bywa w tego typu historiach, w końcu trafiła kosa na kamień i w roku 1826 sułtan Mahmud postanowił rozformować korpus janczarów. W trakcie buntów, jaki wzniecili, wysłał na nich potężne oddziały, które zmasakrowały zbuntowane janczarskie pułki. Większość janczarów zginęła, natomiast ci, którzy przeżyli, zostali schwytani i publicznie straceni. Tak nastąpił kres jednej z najlepszych jednostek piechoty w historii. Jeśli film przypadł Ci do gustu, nie zapomnij ocenić oraz skomentować go. A jeżeli chciałbyś być informowany o kolejnych odcinkach, zostaw subskrypcję z zaznaczonym dzwoneczkiem. Zachęcam także do dołączenia do grona patronów, dzięki czemu możesz pomóc w tworzeniu filmów oraz masz realny wpływ na to, co pojawi się na kanale. Na dziś to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia.